Dzień dobry, nazywam się Leszek Żuchowski, jestem specjalistą produktu New Holland. Za mną znajduje się niby zwyczajny ciągnik, to jest T sześć sto osiemdziesiąt. Klasyczny model o rozstawie osi około dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt milimetrów, D M C dziesięć i pół tony. Wydawałoby się nic specjalnego. Natomiast to, co kryje pod maską, może dla niektórych stanowić pewien, pe-, pewną nowość, ponieważ jest to ciągnik zasilany paliwami gazowymi. E, także mamy tutaj, e, silnik sześć przecinek siedem litra, e, który pochodzi, zbieżny jest z tym, co mamy w klasycznym odpowiedniku dieslowskim. Natomiast został on gruntownie przebudowany. Mamy tutaj do czynienia z zupełnie nową głowicą. E, jest to silnik przede wszystkim o zapłonie iskrowym. Natomiast co ciekawe, charakterystyka pracy tej jednostki jest dokładnie taka sama jak dieslowskiego odpowiednika. Mamy tą samą moc, czyli sto pięćdziesiąt koni, e, mocy nominalnej, sto siedemdziesiąt pięć, e, maksymalnej. E, ten sam moment obrotowy, dostępny dokładnie przy tych samych obrotach, czyli siedemset czterdzieści niutonometrów dostępny przy tysiącu pięciuset obrotów na minutę, natomiast silnik, e, wyposażony jest w zapłon iskrowy. E, mamy tutaj wielopunkto-, wielopunktowy wtrysk, e, paliwa, e, dwa wtryskiwacze na cylinder, więc jednostka jest bardzo nowoczesna. E, wiele czasu inżynierom New Holland zajęło to, żeby osiągnąć dokładnie te same parametry, e, pracy, co w dieslowskim odpowiedniku. To, co może zwrócić uwagę operatora podczas pracy tym ciągnikiem, to na pewno dźwięk silnika. Silnik jest, e, de-, generuje mniej decybeli, jest jednostką znacznie cichszą, natomiast, e, podczas pracy, podczas operowania ciągnikiem, podczas siedzenia za kierownicą nie odczujemy różnicy, jeżeli chodzi o same, e, warunki pracy. To, co jest bardzo istotne, to silnik charakteryzuje się bardzo prostą konstrukcją systemu oczyszczania spalin, dlatego że paliwa gazowe same w sobie już są znacznie, e, czystsze, więc wystarczyłby, wystarczy tutaj zwykły katalizator trójstronny. Nie mamy tutaj systemu AdBlue, nie mamy systemu D P F, więc od strony obsługowej, od strony pracy ciągnik może pracować bez przerwy, bez konieczności regeneracji filtrów, bez konieczności obsługi serwisowej. Stąd także jest znacznie tańszy, e, w obsłudze posprzedażnej, w obsłudze, e, serwisowej. Cały układ, oczywiście cały silnik schowany jest pod maską, więc mamy doskonałą wi-, widoczność.
w ciągniku. Jest to klasyczny ciągnik, który wyposażony jest w przekładnię Electrocommand, więc ten silnik doskonale z tą przekładnią sobie współpracuje. Mamy bardzo dobre przeniesienie momentu z silnika na koła. Ciągnik znakomicie zachowuje się podczas prac polowych. W klasycznym miejscu, gdzie mamy do czynienia ze zbiornikiem diesla, tutaj mamy umieszczone zbiorniki na gaz C N G, na metan. Jeżeli chodzi o pojemność tych zbiorników, mieści się tutaj sto osiemdziesiąt pięć litrów paliwa. Jeżeli chodzi o system tankowania, jest on bardzo prosty. Wlew paliwa znajduje się pod schodami. Wyposażony jest w szybko złącze, więc możemy w bardzo prosty sposób uzupełnić paliwo w ciągniku, zarówno jeżeli posiadamy własne paliwo z biogazowni, ale oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby ciągnik zatankować na powszechnie dostępnych stacjach, gdzie mamy dostęp do paliwa C N G. Tankowanie trwa dokładnie tyle samo co klasycznego diesla, więc od strony obsługowej jest bardzo, jest to bardzo proste. Żeby przedłużyć możliwość pracy maszyny, ciągnik możemy wyposażyć w dodatkowy zbiornik mieszczący dwieście siedemdziesiąt litrów. Zainstalowany on jest w miejscu przedniej przeciwwagi. Dzięki temu od razu zyskujemy stabilniejszą pracę, bo ciągnik cały czas jest wyposażony jakby w przeciwwagę, natomiast znacznie przedłuża to możliwości pracy ciągnika. Standardowo ciągnikiem Metan Power oczywiście zależy od e, rodzaju wykonywanej pracy. Na, przy zainstalowaniu zbiornika dodatkowego i, i, i standardowego e, zbiornika paliwa, jeżeli ciągnik jest w pełni zatankowany, możemy pracować do około ośmiu godzin pracy, więc jeżeli chodzi o autonomię pracy tym ciągnikiem, jest ona zbliżona do e, klasycznego e, diesla. Ciągnik zasilany gazem stanowi na pewno bardzo ciekawą alternatywę, jeżeli chodzi o, o, o diesel. Jest rozwiązaniem bardzo ekologicznym, dlatego że wykorzystując własną biogazownię do wytwarzania paliwa, zasilając ciągnik swoim paliwem, jesteśmy w stanie osiągnąć praktycznie zerową emisję C O dwa. Jeżeli chodzi o ekologię, o rozwiązania ekologiczne, na dzień dzisiejszy jest to doskonałe, doskonała propozycja dla naszych klientów. Pragnę zauważyć, że, na, że New Holland jest jedynym producentem, który oferuje tego typu ciągniki w seryjnej sprzedaży. Już dziś możecie, drodzy Państwo, zamówić ten ciągnik. Jest on dostępny u naszych dealerów i jesteśmy jedyną firmą, która wprowadziła tego typu rozwiązanie na rynek.
Bezpieczeństwo pracy ciągnika zasilanego gazem stoi na najwyższym poziomie. Zainstalowane zbiorniki przeszły szereg testów, oczywiście są atestowane, więc jeżeli chodzi o bezpieczeństwo pracy, jesteśmy na najwyższym poziomie, nawet w momencie, gdyby doszło do nieszczęśliwej, nieszczęśliwego wypadku, doszłoby do zapłonu ciągnika, zbiorniki są zupełnie odporne na działanie wysokich e, temperatur. W sprzedaży oferujemy na chwilę obecną ciągnik T sześć sto osiemdziesiąt Metan Power wyposażony w przekładnię e, Electrocommand. Natomiast w najbliższej przyszłości e, wprowadzimy do, do naszej oferty ciągnik z przekładnią Dynamic Command, który podniesie komfort pracy tego ciągnika na jeszcze, jeszcze wyższy poziom. Dlatego proszę śledzić informacje. Będziemy informowali Państwa na bieżąco o wprowadzanych nowościach w gamie ciągników zasilanych gazem. Znajdujemy się na tle ciągnika T sześć sto osiemdziesiąt. Pojawia się także pytanie, dlaczego właśnie na ten model zdecydowało się New Holland, aby jako pierwszy wprowadzić go z silnikiem zasilanym gazem. Otóż jest to najbardziej popularny model w całej gamie New Holland, jeżeli chodzi o sprzedaż na rynkach światowych. Jest to ciągnik bardzo uniwersalny, o kompaktowych wymiarach, ale także o bardzo mocnym, mocnej jednostce napędowej, który znajduje zastosowanie w całym szeregu prac w rolnictwie. Stąd właśnie wybór padł na model T sześć sto osiemdziesiąt.